Hej moi drodzy, witam was i zapraszam. Jak widzicie, dzisiaj witamy na pustkowiach rozżarzonych <laughs> po wybuchu wojny nuklearnej. A to dlatego, bo warto byłoby się zastanowić, jakie mamy oczekiwania, plany, czy również marzenia względem Fallouta 5. Więc, moi drodzy, rozsiądźcie się wygodnie, zapoznajcie się z moim poprzednim filmem, gdzie mówiłem o naszych oczekiwaniach względem Silent Hill 2 Remake już od polskiego studia Bloober Team. Link do tego filmu macie w opisie albo w karcie na górze, a tymczasem zapraszam was do oglądania. Gdy w zeszłym roku Todd Howard zdradził, że Fallout 5 jest póki co tylko kartką papieru z ogólnym zarysem konceptu, to wywołało to u fanów serii niemałą konsternację. Z jednej strony jest to na pewno wiadomość rozczarowująca, bo sugeruje, że na kolejną odsłonę serii poczekamy jeszcze wiele lat. Jednak z drugiej jest to na pewno potwierdzenie, że Bethesda faktycznie ma w planach kiedyś powrót na pustkowia. I chociaż wiem, że jest to marne pocieszenie, to to wszystko wystarczyło mi, by zacząć snuć domysły, czy nawet i marzenia względem kolejnej części. Mimo że należę do grona wyklętych, którzy nieźle bawili się w Fallout 76, to i ja za ostatnią pełnoprawną odsłonę cyklu uważam część z czwórką w tytule. Ale choćbyśmy woleli multiplayerowy eksperyment Bethesdy wymazać całkowicie z pamięci, to nie możemy udawać, że nie miał on w ogóle miejsca. Zwłaszcza że tytułowi udało się, jakby nie było, wyjść na prostą i zbudować ostatecznie oddaną społeczność. Tym samym studio może znaleźć się pomiędzy młotem a kowadłem, chcąc zadowolić zarówno graczy przywykłych do wieloosobowej zabawy, jak i tych, którzy tęsknią za w pełni singlową przygodą. Tylko gdyby studio przejmowało się opiniami tradycyjnych graczy, no to jak wiemy, Fallout 76 nigdy by nie powstał. Jakkolwiek absurdalnie brzmi to w kontekście twórców, którzy wciąż wykorzystują silnik pamiętający Morrowinda, to Bethesda nie należy do tych, którzy lubią stać w miejscu. Wręcz przeciwnie. Każda kolejna odsłona praktycznie zupełnie wywraca dotychczasową formułę. A jednak byłbym zdziwiony, gdyby nowy postapokaliptyczny tytuł zepchnął na boczny tor kampanię dla pojedynczego gracza. Myślę, że Fallout 5 mógłby być czymś podobnym do Fallouta 76, tyle że z akcentem położonym znacznie silniej na singlu. I również przede wszystkim, Bethesda, słuchaj mnie teraz uważnie, bez nachalnego wyciągania gracza do wspólnej zabawy. Za to z niepromiowaną opcją wspólnych eskapad. Myślę tu zarówno o grze wieloosobowej, która urozmaiciłaby endgame, jak i trybie sieciowej kooperacji, pozwalającej zaprosić do gry znajomego, by ten przejął stery nad naszym towarzyszem. I w ten sposób nie tracilibyśmy doświadczenia kierowania unikalnej przygody, za to koop zwiększyłby wartość budowania relacji z naszym kompanem. A wy, moi drodzy, jak wy byście widzieli tą koncepcję połączenia singla z multikiem? Dajcie znać w komentarzach. Tak samo jak ja, czy jakoś jeszcze inaczej. Jestem ciekaw waszych odpowiedzi.
Zmiany również wymaga miejsce akcji. Nie chodzi jedynie o to, byśmy mogli poznać dotąd nieodkryte stany Ameryki, o to akurat jestem pewien, że kiedyś je odkryjemy, znając samą Bethesdę, ale o wybór settingu, który wpłynąłby odświeżająco na samą rozgrywkę. Najlepszym kandydatem wydaje mi się Nowy Jork, który mógłby przenieść znaczną część zabawy zarówno do nieczynnych stacji metra, jak i zniszczonych wieżowców, czyniąc eksplorację bardziej wertykalną. I w tym miejscu na przykład twórcy mogliby bardziej inspirować się serią Metro, jeżeli chodzi o eksplorację jakichś wieżowców postapokaliptycznych, czy również właśnie i nawet i przede wszystkim stacji metra.
But me, <laughs> I have to hold him to kiss him. Oh, he wasn't much on looks or culture, and he had a funny pan.
Jednak tak duża zmiana wymagałaby prawdopodobnie rezygnacji z silnika graficznego, z którego zespół korzysta już 2 dekady. Niestety, konsekwencja, z jaką Bethesda wciąż sięga po archaiczną technologię, sugeruje, że kolejny Fallout też powstanie na silniku Creation Engine. Tyle, że teraz ostateczna decyzja wcale już nie należy, na szczęście, do samej Bethesdy. Odkąd koncern ZeniMax, do którego należy oczywiście studio, stał się własnością Microsoftu, może wreszcie dojść do długo wyczekiwanej rewolucji. Amerykański gigant mógłby zapewnić podległej spółce zastrzyk finansowania, który pozwoliłby na to, co Bethesda już od lat odkładała. Co więcej, może przekazać pracę nad Fallout 5 zupełnie innemu studiu. Patrzę na ciebie, Brian Fargo. Mam nadzieję, że to ty to przejmiesz, bo do twoich rączek jakby to wpłynęło, to mielibyśmy pewność, że to nie byłoby spierniczone. Także trzymam kciuki, że to ty dostaniesz.
Treat him right, because a good man nowadays is hard.
Zastanawiam się również, które elementy poprzednich Falloutów mogłyby zostać przywrócone w teoretycznie części piątej. Po pierwsze, system karmy, który w jakiejś formie istniał we wszystkich odsłonach z wyjątkiem czwórki. Najbardziej ucieszyłby mnie powrót do tego, co zaproponowało New Vegas. Tam karmę zastąpiono reputacją, o którą musielibyśmy zabiegać u każdej z frakcji z osobna. Po drugie, więcej opcji dialogowych, a w odniesieniu do tego, co przedstawił nam Fallout 4, opcje dialogowe w ogóle. Zmiana na rzecz kontekstowego menu była wyjątkowo bolesna, co nie bez powodu zemściło się na średnich ocenach czwórki. I wreszcie, po trzecie, seria musi wrócić do bycia RPG-iem. W części czwartej system rozwoju był obecny, był w większości jednak pozbawiony sensu. Ani nasze kompetencje w dziedzinach techniki czy medycyny, ani ogólny poziom inteligencji nie miały większego wpływu na samą rozgrywkę. Bo questy wymagały od nas jedynie albo zdolności krasnomówczych, albo morderczych zapędów.
Była to rewolucja, która naruszyła same fundamenty gatunkowe Fallouta, pozbawiając go miana RPG na rzecz bycia FPS-em z roleplayowymi elementami. Na koniec mam jeszcze dla twórców nowego Fallouta dużo poważniejsze życzenie. Obecny powrót zimnowojennych nastrojów nie może pozostawać bez echa w branży gier wideo. A jaka gra, jeżeli nie ta, która rozgrywa się w postnuklearnej rzeczywistości, nadaje się najlepiej do tego, by obdarzyć współczesny kontekst odpowiednim komentarzem? Wydaje mi się, że właśnie Fallout jest wręcz idealnym kandydatem do takiej gry właśnie, która by te tematy zimnowojenne kontynuowała. A wy, moi drodzy, jak uważacie? Dajcie znać w komentarzach. A z tej strony to tyle. Dajcie znać też w komentarzach na te pytania, które wam zadałem w poprzedniej części materiału. Ja uważam, że jednak patrząc na to, że Microsoft wykupił ZeniMax, to możemy być pewni, może inaczej, bardziej pewni, że nowy Fallout będzie o wiele większym sukcesem niż na przykład Fallout 76. A wy jak uważacie, czy tutaj Microsoft faktycznie podniesie jakość tej serii, czy jednak Bethesda dalej postawi na swoim? Dajcie znać. Także to z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądnięcie. Trzymajcie się i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!
My radio ain't misbehaving, saving all my love for you.